Kolejny Pixel Box uświadamia mi, jak ten czas szybko leci. Odpakujmy gnoja. O matko, co to jest? Izuku Midoriya Light. On się nie nazywa Light, to jest po prostu lampka. <laughs> Wszystkie detale są na swoim miejscu. Symboliczne to światło raczej jest. Kolejna szklanka z Ataku Tytanów. Nie mam pojęcia, kogo przedstawia. Możecie mi napisać, z chęcią się dowiem. Coś z One Piece. To jest spinujący się chopper. Jakaś sarna w kapeluszu. Typa się usadza gdzieś w środku. No fajne. <laughs> I? Pocie baton, bo się kręci! Tak się prezentuje styczniowy Pixel Box w roku pańskim 2023. Jestem zbambuzlowany, bo te rzeczy... Nie mam pojęcia, co to jest.